We could make such a pretty picture. Oh, so happy, oh, oh, so.
Zapowiada się emocjonujące spotkanie i nic dziwnego, bo dzisiaj stawką jest wielki finał Euro 2024.
Willkommen im BVB-Stadion Dortmund. Hier kommen die Gäste.
Oto półfinał Euro 24.
Die Nummer 1, Wout Verbruggen. Die Nummer 22, Denzel Dumfries.
To już półfinały rozgrywek Euro 2024. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Kłaniamy się Państwu, jesteśmy na posterunku. Turniej zbliża się do końca, a emocje, presja, stawka wciąż rosną. Spodziewamy się wspaniałego spektaklu. Nie wiem jak Państwo, ale my nie możemy się doczekać pierwszego gwizdka. Holandia zmierzy się z Anglią.
Co możemy Państwu powiedzieć przed tym spotkaniem? Każdy wie, że czeka nas rywalizacja bez odstawiania nogi. W końcu ekipy zagrają finał jednej z najważniejszych imprez piłkarskich na świecie. O finał Euro 2024. Na tym turnieju rodzą się legendy. Czy tak będzie właśnie dziś?
Przyjrzyjmy się składowi reprezentacji Holandii. W obronie Nathan Ake wystąpi razem z Dumfriesem. Na szpicy Memphis Depay. A oto wyjściowy skład reprezentacji Anglii. W obronie Kyle Walker wystąpi razem z Kieranem Trippierem po bokach. Jude Bellingham oraz Declan Rice. W pomocy w pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. To drużyna pełna talentów, ale trudno nie wspomnieć o Codym Gakpo. To zupełnie inna liga.
Taka postać to ogromny atut i permanentne zagrożenie dla obrony i bramkarza przeciwników. Dysponuje potężnym strzałem i często uderza z dystansu, siejąc zamęt w szeregach obronnych rywali. Nawet obrona na tyle dobra, by nie dopuścić rywali w pobliże bramki, bywa bezsilna w takich przypadkach.
Podanie i piłkę ma Walker. Co zrobi Harry Kane? Saka otrzymuje podanie. Teraz Bellingham. Nie ma! Obronił ten strzał.
Głęboko w pole karne zagrywa. Wyręczył teraz bramkarza. Co za interwencja! Sędzia pokazuje, że był faul. Piłka dla pomarańczowych. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Virgil van Dijk. Przy piłce Memphis Depay. Słabe to dośrodkowanie. Piłkę zatrzymał już pierwszy obrońca. Jude Bellingham. Kane. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Cody Gakpo. Denzel Dumfries. Akcja przyspiesza, dobry lob. Czy ta okazja da prowadzenie? To była świetna szansa dla Holendrów.
No ale trzeba jeszcze strzelić. Wciąż mamy 0-0.
Trippier. Przyjmuje Foden. Kane. Anglia zbliża się do bramki rywali. Podanie przyjmuje Trent Alexander-Arnold. Tak, świetnie teraz bramkarz.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Bellingham przy piłce. Mógł to strzec. Mamy karnego. Sędzia bez wahania wskazuje na 11 metr. Czy padnie pierwsza bramka meczu? I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Więc piłka ląduje w siatce. Widzimy brak ruchu na linii bramkowej, ale tym razem piłka poleciała w bok.
Reprezentacja Holandii zaczyna ze środka. Trzeba gonić. Przegrywają jednym golem. Memphis. O, dobrze teraz zainterweniował. Trippier. Podanie do Rice'a. Alexander Arnold. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Anglicy już gotowi do wznowienia gry z rzutu wolnego. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Arbiter gwizdkiem kończy pierwszą połowę, a kibice gwizdami wyrażają swoją dezaprobatę. Można ich chyba zrozumieć. W końcu, gdyby nie tamten karny, wynik byłby inny. Ale przecież jedenastka się należała.
Bez dwóch zdań. Wielu pewnie teraz wyciąga telefony i szuka powtórek, żeby udowodnić, że sędzia popełnił błąd. Ale tylko się przekonają, że to oni
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji.
Przegrywają jednym golem, lecz nie tracą głowy. Spokojnie budują akcję ofensywną. Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu.
Nicht mehr auf dem Platz.
A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew.
Neu in der Partie, die Nummer 16, Vermaelen.
Rice. To jest piłka do Bukayo Saki. Podanie i piłkę ma Walker. Teraz Saka. Jednak schodzi do środka. Podaje do Fodena. Skutecznie utrzymuje się przy piłce. Bellingham przy piłce. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Cody Gakpo. Stracona piłka. Obiecująco to wygląda. Warto się przyjrzeć. Centra na niewiele się zdała, bo obrona radzi sobie w tej sytuacji. Kyle Walker. To jest piłka do Bukayo Saki. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Kane otrzymuje teraz piłkę. Teraz przed szansą. Gol! Wielki finał coraz bliżej. Dwie bramki przewagi to naprawdę sporo. Teraz to drużyna przeciwna jest na musiku.
Popatrzmy, jak wspaniale wymierzył to prostopadłe podanie. Nie było spalonego. Bramkarz dał sobie wbić gola przy krótkim słupku. Zmieścił to strzelec.
2-0. Gramy dalej.
Die Nummer 10,
Ake. Denzel Dumfries. Ake. Out dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji.
Nicht mehr im Spiel.
Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę.
Dabei die Nummer 18, Malen. Liebe Fans, besuchen Sie doch einmal unsere U21, die Stars von morgen, die Zukunft des Vereins.
Malen.
Alle Termine finden Sie auf unserer Website.
Gakpo.
Vielen Dank.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. De Vrij. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Teraz Declan Rice. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Xavi Simons przy piłce. Ależ teraz okazja! Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Nathan Ake. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Bukayo Saka! No i gol, proszę Państwa! Są nie do zatrzymania. Prowadzą już różnicą 3 bramek.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Für England! Die Nummer 7, Bukayo Saka.
Sędzia widzi przewinienie, ale puszcza grę, bo Holandia... Uwaga, wychodzi sam na sam! I mamy gola, proszę Państwa! Udało im się odrobić jedną bramkę, ale chyba już za późno, żeby coś tu ugrać.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
Mamy więc 3-1.
Für die Niederlande! Die Nummer 10,
Rice. Wejście po piłkę na piątkę z plusem.
Nicht mehr dabei. Die Nummer 2, Kai
Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga!
Die Nummer
Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. Będzie zatem rzut rożny.
bei den Niederlanden. Nicht mehr dabei.
Tymczasem dojdzie do zmiany.
Die Nummer
Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry.
9 der Partie. Die Nummer 8, Georginio Wijnaldum. Wechsel bei England. Nicht mehr auf dem Platz. Die Nummer 6, Gay. Neu im Spiel. Die Nummer 22, Joe.
Dobra teraz interwencja. Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. Sędzia zadecydował o doliczeniu 3 minut gry. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Holandia? Źle, rywale przejmują. To był faul. Holandia ma teraz rzut wolny. No i mamy gwizdek. Koniec meczu. Reprezentacja Anglii awansuje do finału Euro 2024.
Stawka tego spotkania mogła być dla nich paraliżująca, ale okazało się, że zespół poradził sobie z presją lepiej niż drużyna przeciwna. Tak czy owak, to było przekonujące, pewne zwycięstwo i zasłużony triumf. Wydaje mi się, że decydująca była nawet nie tyle skuteczność, co pomysł na to spotkanie, spryt taktyczny i determinacja. Wszystko to doprowadziło tę drużynę do finału.